Dobra, oto ten, szanowni państwo, prezentacja klona Mikuni. Made in China, typowe, nic więcej. Teraz tak, pacjent Sportster. To było 883, teraz to jest ładne 1200. Proszę bardzo, to tak wygląda, o, tak wygląda klon. A jakbym se coś tam pograwerował, to co byście powiedzieli? Nic byście nie powiedzieli. No ale to moja uczciwość i poczciwość nie pozwala na to, żeby komuś kity żenić. Dobra, proszę bardzo, to jest tak ładnie zestaw i teraz proszę bardzo, linka ssania oryginalna Harley'owa, żeby nie było. No tak, ciach. Zaciągamy. Kurwa, to powiem wam, że to tak na tej Harley'owej lince trochę inaczej jest niż na oryginale. Dobra, ciach. Pstryk. Zobaczmy tutaj. Run. Cicho. No. A! I panie, no niestety to tak zawsze się kończy. On się musi nagrzać jednak. Albo trzeba tą linkę już schować, bo już się chłop nagrzał. <clears throat> O. Nie, chłop się nie nagrzał. Zimny silnik, żeby nie było, nie? Ale jak to ładnie gra. I powiem tak, te tłumiki też są chińskie. <laughs>